Cześć, jestem tu nowy. Wszystko w porządku, kolego? Niech śniący będzie z tobą. Proszę, łyknij sobie. Ja stawiam. Nie wyglądasz mi na zbyt zadowolonego. Proszę bardzo. Nie mam ich przy sobie. Masz moje słowo. Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty? A która ścieżka jest właściwa? Świetnie. Zapomnijmy o całej sprawie. To już lepiej. To nie będzie łatwe. Co będę z tego miał? Nie. Albo zapłacisz mi z góry, albo sam sobie idź do obozu na bagnie. Nie ma rudy, nie ma receptury. Czego możesz mnie nauczyć? Zmieniłem zdanie. Porozmawiajmy jeszcze raz o twojej propozycji. Nie, nie, nieważne. Nie jestem zainteresowany. Przykro mi, ale nie mam czasu na pogawędki. Hej, nie dam się robić w konia. Widzę, że będę ci musiał dać nauczkę. Chyba mnie nie zrozumiałeś. Czyżby? Hmm, może masz rację. A dlaczego? Lepiej już sobie pójdę. Chciałbym się tutaj trochę rozejrzeć. Najlepiej będzie, jak już sobie pójdę. Chcesz, żebym się pożygał? A co mi przyjdzie z twojego poparcia? Nie, obawiam się, że nie. Ręka rękę myje, co? Już to zrobiłem. Cóż, wypadki się zdarzają. Co słychać w świecie magii? Dobrze się bawicie? Co tu robisz? Czego możesz mnie nauczyć? Chciałbym zostać zręcznym kieszonkowcem. Cześć, jestem tu nowy. Potrzebuję lepszej zbroi. Możesz mi sprzedać ciężki pancerz? To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy. Chciałeś mi coś powiedzieć? Jestem ranny. Możesz mi pomóc? Możesz mnie czegoś nauczyć? To nie jest tak, jak myślisz. Cześć, co słychać? E, rozumiem. Cóż, chyba pójdę już dalej. Może zaczniesz beze mnie. Wrócę niedługo. Ten człowiek raczej mi nie pomoże. Jeśli masz na myśli tę stertę trawy, to mam ją już od dawna. I co mam robić dalej? Udało mi się ominąć twoje straże. Wolał nie próbować mnie powstrzymywać. Chyba go znalazłem w innym, lepszym świecie. Nie rozumiem. Co słychać? To musi być bardzo bolesne. Słyszałem, że można tu kupić wytrychy. Niech będzie, ty zdzierco. Masz tu swoje sto bryłek. Nie będę wyrzucał w błoto takiej ilości rudy.